Olszanka jest miejscowością, która leży w województwie opolskim, w powiecie brzeskim, na terenie gminy Olszanka. Pierwszy trening Football Academy Olszanka odbył się 10 stycznia 2014 roku. Tutaj wspólnie z trenerem Łukaszem postanowiliśmy wcielić nasz pomysł dotyczący trenowania dzieci. Do naszej szkółki może zapisać się każdy zawodnik oraz zawodniczka. W chwili obecnej w szkółce trenuje łącznie 42 zawodników. W naszej szkółce trenują głównie zawodnicy w większości z terenu gminy Olszanka, ale również mamy u siebie zawodników z całego powiatu brzeskiego. Dojeżdżają do nas zawodnicy z pobliskiego Brzegu.
W chwili obecnej w Football Academy Olszanka mamy trzy grupy wiekowe. Są to dzieci w wieku 4 do 6 lat. Pierwsza grupa, druga grupa 8-10 lat i trzecia grupa 10-12. Bierzemy udział w wielu turniejach, między innymi Bawi nas piłka. Braliśmy udział również w Mistrzostwach Polski Football Academy. Bierzemy również udział z dziećmi w roczniku 2007 i młodsi w turnieju Leśmana. Na pewno chcielibyśmy, żeby z naszej szkółki gro dzieciaków dostało się później do klubów, w których mogliby dalej kontynuować swoją karierę.
Chcemy brać udział w jak największej liczbie turniejów. Chcemy również otworzyć drużynę młodzików, jak i stawiamy cały czas na najmłodszych, czyli prowadzimy nadal nabór do najmłodszej grupy przedszkolaków.
Najbardziej na treningach mi się podoba mecz.
Najbardziej lubię strzelać na bramki, bo uwielbiam strzelać gole.
Moja ulubiona zabawa to jest berek. Moja ulubiona zabawa to jest lawa lawina.
Dobra, śpiewamy czy nie? Ostatnia, ostatnia szansa.
Nie. No,
Hania, co lubisz? Jaką piosenkę najbardziej lubisz?
ja nie znam żadnej piosenki, to on zna.
Piotr, jaką piosenkę najbardziej lubisz?
Ja znam wszystkie, ale nie chcę mi się wszystkiej zaśpiewać.
Nie.
Ona zaśpiewa tylko jedną, a my będziemy z tobą. Okej. No to śpiewaj.
Śpiewasz, Piotruś? Śpiewasz?
Dobra, Rudę, jak Sebastian chce.
To dawaj.
No chodź.
3, 2, 1, hop!
No zaczynasz. Ty zaczynasz.
Ty zaczynasz.
Ty zaczynasz. Ruda tańczy jak szalona, krzyczy, krzyczy, to jest ona.
Jak szalona. Krzyczy, krzyczy, to jest ona.
Rudą lalę pokochałem, z rudą noce są wspaniałe.
No i super. Piątka. Super, mamy gwiazdy.